Zatem próbuję trochę inaczej. <clears throat> Na długo niech będzie. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Nie wiem, jak mam się zawsze z Wami witać. Natomiast witam Was bardzo mocno, serdecznie. Ściskam każdą dziewczynę, każdą lady, która jest po drugiej stronie. Postanowiłam tak sobie wyjść troszkę do Was, bo każda z nas jest w innej sytuacji życiowej, w innym momencie. Dużo z Was jest spełnionych, fajnych kobiet. Niektóre też są mocno zagubione, zmęczone, czy po prostu chorujące, bo mają zaburzenie równowagi, czy w ciele, czy także w tym życiu swoim, w tym zdrowiu emocjonalnym. Natomiast zawsze dla każdej z Was mam dużo serdeczności i życzliwości i chciałabym, żeby Wam się żyło jak najlepiej w takim po prostu naturalnie danym dobrostanie, bo tak po prostu powinno być. Natomiast wiemy, że współczesny świat, cywilizacja to wszystko bardzo nam zaburza. I codziennie coś będę nagrywać. Nie wiem, czy to będzie w formie relacji, czy to będzie w formie dłuższego filmiku i gdzieś być może na YouTube'a przerzuconego, nie umiem tego powiedzieć. Natomiast co jest bardzo istotne, no to, że tak, trudna pora roku, no bo z jednej strony w takim rozkroku stoimy, w medycynie chińskiej to jest wiosna, w naszym świecie cywilizacji współczesnej wiosny jeszcze nie ma, ale czujemy już i wahania temperatury, niektóre z Was już poczuły unoszące się yang, tak jak to ma miejsce na wiosnę, bo wszystko się budzi do życia, czyli któraś z Was może nabrała ochoty na generalne porządki, na zmianę czegoś w mieszkaniu, albo na zmianę czegoś w szafie, albo na zmianę czegoś we własnym życiu, czyli teraz ja, nowa ja. Niektóre umawiają się na zabiegi kosmetyczne, bardzo dobrze, nawilżanie, oczyszczanie skóry z zewnątrz regularnie powinno mieć miejsce i to samo, moje kochane dziewczyny, powinno mieć miejsce od środka. Natomiast ja absolutnie nie jestem zwolenniczką radykalnych żadnych zabiegów, czyli nie jestem zwolenniczką ani głodówek, bo wy doskonale wiecie, że nie ma jednego sposobu prowadzenia się w zależności od czasu, od twojej kondycji, od tego, co się dzieje wokół ciebie. Powinnaś robić tak, a nie inaczej. Być może niektóre osoby zauważyły, że nie było mnie jakiś czas w mediach społecznościowych, bo ja jestem praktyk. I tak samo jak miałam 4 miesiące przerwy w sportach, był to powód dobrze mnie akurat znany, tak samo potrafię wyjść z mediów społecznościowych, co oczywiście dla niektórych jest nie do przeskoczenia. To też są takie testy, czasami, wiecie, bawimy się same ze sobą.
Czy jestem uzależniona? A czy faktycznie muszę jeść przy smartfonie, czy muszę scrollować Instagrama? Czy faktycznie ja jestem uzależniona? Przebadajcie się, popatrzcie, bo zapewniam Was, że nie musicie, a mamy miliony sposobów, żeby przede wszystkim czuć się lepiej, żyć może nie tyle dłużej, ale żyć w dobrej kondycji, tak żeby nie trzeba było korzystać potem z wielu pomocy, z wielu terapeutów, czy nie daj Boże, być po prostu więźniem leków chemicznych, bo to jest bardzo trudne. I bardzo takie słabe życie. Natomiast już nie wiem, o czym powiedziałam i nie wiem, do czego powinnam wrócić i teraz zrobię stop i zobaczę, co mi się stanie, jak ja to wrzucę na Instagram i dalej. Pa!